Witajcie w tym filmie nowym na tym kanale. Jeżeli mnie słabo słychać, to przepraszam, ale ostatnio nie mogę używać mikrofonu, bo mi się chyba popsuł, więc muszę wymienić. Ogólnie pokażę wam poradnik, jak zrobić ala działające szachy takie. Mm, dobra. Pokażę wam y, prawdopodobnie chyba wszystkie materiały, i dobrze policzyłem, jakie potrzebujemy. No. Jeżeli dobrze przeliczyłem wszystko, to to jest wszystko, co potrzebujemy. No. O nie, deszcz zaczął padać. A chyba w- tutaj kody wyłączyłem na tym świecie. To nie mogę wyłączyć yy, deszczu. Dobra, wracając do poradnika. Tutaj robimy sobie typową szachownicę z tym błędem, że najpierw sobie tutaj dajemy armor standa, potem sobie tu budujemy taki podejścik z desek. W ogóle po, yy, polecam yy, taki pokoik właśnie sobie zrobić do tego. Jest dobry, żeby ukryć ten mechanizm. I, <clears throat> i właśnie tak będzie to najłatwiej zrobić. Budujemy sobie tutaj taki do góry. Trochę. Ile tam by było trzeba bloków?
Mam pierek, okej.
Raz. Czekajcie, ile tam było trzeba. Tu. Dobra, gdzieś. Może wezmę sobie jakieś bloki na szybko, czekajcie. Mm, ty to było drewno. To. To drewno poza tym polecam chyba do tego najbardziej, tak mi najbardziej się podoba według swoich preparacji. To, to chyba się robiło <clears throat> do tej wysokości. I to się, czekajcie. To się, co prawda ja robię od ściany, a to się powinno tu zbudować. I to się takie coś robiło, bo tak, tu się, dobra. To dobrze. Pamiętam, bo tu jest stone, tu jest to, dobra. No, to dobrze policzyłem. Jak my oczywiście mamy tu filar, filar, bo, bo ja akurat zbudowałam od ściany, ale zakładając, że mamy to tak zrobione, bo tak to się powinno zbudować. Ciekawe, to niszczymy sobie tutaj dwa bloki. Czekajcie, może weźmy sobie te części. Nie przeliczam ile drewna. Jeszcze mogą się przydać parę bloków pomocniczych jakiś. Weźmy sobie to.
Na pewno wszystko potrzebuję. To mi na razie nie będzie potrzebne to. Tak do demonstracji. A kurde, jeszcze zapomniałem, że w sumie jedną rzecz pomocniczą może by przydałby się wziąć. Chociaż, albo nie. To nie, bo w sumie możemy sobie wziąć dźwignię do tego. I patrzcie. Tu sobie dajemy lepki tłok. Co prawda już mam to zbudowane i będę wam sam się tłumaczyć, czekać. Tylko tak. Tu sobie dajemy wełnę. Tu robimy dziurę na jedną kratkę. Kładziemy armor standa i dajemy sobie na hełm kolczugowy. I tu teraz wiadomo, jakby tu była wełna, to tu klikamy i to się niszczymy tło i to wszystko. Potem dopiero. No i se to obudowywujemy trapdoorami. Potem sobie bierzemy czerwoną wełnę. To stawiamy. Se obudowujemy o tak. To se tu stawiamy. D. To se tu tak stawiamy. No. Mam krzesła. I teraz mamy już podstawę. I ten mechanizm ala. Tu pomiędzy tym robimy sobie dziurę na dole i tutaj to samo. Potem robimy sobie tu obserwer, stawiamy. Tu sobie dajemy jakiś blok pomocniczy, stawiamy kolejny obserwer, niszczymy ten blok. Najlepiej, tak jest najłatwiej postawić. Przynajmniej mi. Tu sobie dajemy tłok, robimy tak samo jak tamto się zrobiliśmy. Też taka trochę L-ka, tylko ta kreska jedna jest tylko z jednego bloku. Zresztą wam to wkleję może jakiś schemat prosty. Teraz, o, powinno się pojawić, dobra. I mamy sobie tu tłok, stawiamy tutaj blok za nim. Tutaj dalej zrobimy takie zejście. Idziemy tu, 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 dalej, dalej, dalej. Idziemy sobie dotąd. Potem kładziemy na to redstone'a sobie. Teraz tu stawiamy lepki tłok. Tam też lepki tłok, jakby ktoś był ciekawy. Tu jednego lampę redstone'ową i jednego redstone'a. A tutaj też lampę redstone'ową i dwa redstone'y. O, w ten sposób. Tu zestawiam do pistona blok redstone'a. On aktualnie jest tu. Chociaż w sumie chyba możecie go też tu postawić. To już zależy, jakby chcecie postawić.
I dobra. Teraz tutaj w tym samym rzędzie, co mamy redstone, redstone'owe lampy, po drugiej stronie dajemy sobie dźwignię. I ala te szachy działające, tak ala, bardzo ala, to właśnie powinny teraz działać. Patrzcie, klikamy, losuje się, zatrzymujemy, no i na przykład dostajemy punkt. To jest fajne, jak się gra jeszcze multiplayer na przykład na serwerze. Można zrobić sobie takie ala kasyno, znowu my. W ogóle to, to ja tak, że często jest tak, że jest jedna strona, do której często daję punkty, ale co jakiś czas też się strona zmieniam. Nie wiem, czemu tak jest. Sam jak coś zrobiłem ten mechanizm. I wiadomo, że jeżeli ma się dobry timing, to da się go oszukać, w sensie, bo że, o teraz przeciwnie miał punkt, znowu on. Jeżeli szybko się to zrobi, em, to on zostanie tam. To też zależy od timingu, bo y, jakby na przykład tutaj dać przycisk, który działa z takim samym czas, cały czas kliknięcia, to zawsze wypada na przykład z jednej strony, hmm, bo po prostu em, bo po prostu jest równy czas trzymania, więc zawsze będzie z tej strony się tak zatrzymywało na przykład. Bo to zależy też od timingu. Jeżeli ma się dobry timing, że można trzeba też tak w odpowiednim czasie, nie wiem, czy wy rozumiecie, jak to działa, ale że po prostu w odpowiednim momencie jak się szybko kliknie, albo po prostu w odpowiednim momencie jak tłok się tam cofa. Jeżeli to cały czas tak samo w kółko działa, to przycisk będzie tylko cały czas w jedną stronę. Jeżeli ma się dobry timing, jak już mówiłem, tak szybko się kliknie na przykład, to jest duża szansa, że no, zostanie. A i właśnie, dobre jest to w tym, że, że jak klikasz, to nie widzisz, co tam się losuje, ale najlepiej powiedzcie znajomym, jak gracie ze znajomym, em, na przykład, żeby nie używał F pięć, bo to jest oszustwo. F pięć, bo wtedy można sobie to zobaczyć, jakby, co tam jest. No. I właśnie, nawet jak nie gracie multiplayer, to może być fajne, bo, bo na przykład możecie tam kogoś jakiegoś znajomego, jak jest u was nawet w odwiedzinach na przykład, to możecie na przemianie ze sobą grać, że on niby tam siedzi, chociaż tam nie siedzi. Tak naprawdę. Kurde, burza jest w ogóle? Czy co? Mogę iść spać? Mogę, dobra. Może prześpimy się to skoro burza.
Przemyślałam. Dobra. Hmm. No. Ogólnie, że najpierw ty robisz, potem ty klikasz znowu i każesz mu powiedzieć, kiedy wyłączyć losowanie i tak to można się jeszcze się bawić. No i ogólnie to, to tyle w tym filmie.